Joanna Żółkowska, znana jako Anna Surmacz-Koziełło z serialu Klan, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku zdobywa serca widzów dzięki roli zaproponowanej przez córkę, Paulinę Holtz. W naszym materiale odkryjemy kulisy ich współpracy, niezwykłą więź łączącą matkę i córkę oraz wpływ, jaki Paulina miała na karierę Joanny. Poznamy również, co napawa aktorkę największą dumą w rodzinie. Serial Klan to więcej niż tylko miejsce pracy, jest prawdziwą tradycją rodzinną. Joanna Żółkowska, jedna z popularnych twarzy tej produkcji, trafiła na plan tego uwielbianego przez Polaków serialu dzięki swojej córce, Paulinie Holtz, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Od tamtej chwili Żółkowska z wielkim zaangażowaniem wciela się w postać Anny Surmacz-Koziełło, której losy przyciągają uwagę ogromnej liczby widzów w całej Polsce. Mało kto jednak zdaje sobie sprawę, jak bliska relacja łączy te dwie aktorki. Nie od dzisiaj wiadomo, że Joanna Żółkowska to ikona Klanu. Jej znakomite aktorstwo w roli Anny zdobyło serca publiczności. To, co jest mniej znane, to fakt, że Żółkowska znalazła się na planie dzięki swojej córce Paulinie, która od samego początku swojej kariery związała się z tą produkcją. Paulina przecierała szlaki w telenoweli, a pewnego dnia przyniosła mamie propozycję zagrania niewielkiej roli, która okazała się chwilą przełomową. Joanna wcieliła się w nią z takim entuzjazmem i umiejętnościami, że na długo zapadła w pamięci twórców, co zaowocowało dalszym współdziałaniem. Produkcja tak bardzo doceniła wykonanie Żółkowskiej, że zaproponowano jej stałą współpracę, kontynuowaną aż do dziś. Aktorka z dumą przychodzi na plan, podkreślając swoją ogromną pasję do serialu i radość z gry w Klanie. Bohaterowie tej opowieści pochłonęli uwagę całego kraju, a Żółkowska, mimo upływu lat, wciąż pojawia się tam z tym samym zachwytem. Dziś, jako siedemdziesięcioczteroletnia doświadczona aktorka, Joanna Żółkowska nie kryje radości i satysfakcji z osiągnięć swojej córki Pauliny. Uważa ją za swoją największą dumę i radość życiową, dostrzegając jej sukcesy w zawodzie i różnorodne pasje, które z taką pasją rozwija. W życiu prywatnym szczególne miejsce zajmują jej wnuczki, Tosia i Marcysia, z którymi Joanna realizuje się jako oddana babcia, ciesząc się każdą chwilą spędzoną w ich towarzystwie. Radość w moim życiu płynie przede wszystkim z obserwacji sukcesów Pauliny, które są niezwykłym źródłem satysfakcji. To osoba obdarzona wieloma talentami, które uwidaczniają się na scenie, ale także poprzez jej zdolności literackie, malarskie czy fotograficzne. Mam przeczucie, że w tych dziedzinach dopiero zaczyna się rozwijać i z pewnością pokaże jeszcze wiele. Sama nigdy nie krytykuję jej działań, ponieważ to, co tworzy, zawsze jest dla mnie źródłem zachwytu. Istotne podkreślenia jest to, że nasza relacja opiera się na podobieństwie charakteru, co stanowi solidny fundament naszej więzi. To nas wspiera w realizacji wszelkich zamierzeń oraz motywuje do nieustannego doskonalenia. Świat show biznesu bywa niezwykle wymagający, a krytyka może być zdruzgotująca, dlatego świadomość, że mamy siebie nawzajem, jest nieoceniona.
Podstawą naszej relacji są cechy charakteru, takie jak determinacja, bogata wyobraźnia i nieustanna chęć rozwoju zawodowego. Obie jesteśmy niezależne, potrafimy się wzajemnie wspierać, co jest nieocenione, i często dyskutujemy o naszej pracy, gdyż w artystycznym świecie odporność psychiczna jest kluczowa. Nie ma miejsca na pokazywanie słabości, bo zostanie to wykorzystane przez innych. Jesteśmy emocjonalne, ale umiemy przyznać się do błędów i powiedzieć przepraszam. Te zdolności pozwalają nam przetrwać w trudnych chwilach i umacniają nasz związek.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.